Myśleliście, że statua Ironmana za nie wiadomo ile pieniędzy to jest coś? Tam chyba było za 300 tysięcy dolarów. Na cholerę komu, kurde, taka statua w mieszkaniu, czy tam w domu, czy jak ktoś sobie zrobi, nie wiem, muzeum tych wszystkich, kurde, postaci i takie inne rzeczy. Myślałeś, że to jest coś? Strój Spidermana za 20 tysięcy to jest coś? Nie, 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 han. Dzisiaj zaprezentuję wam coś, co jest znacznie fajniejsze niż to wszystko inne. I witam was oczywiście w co dwutygodniowym prop review. Oczywiście wszystkie propozycje wziąłem z Discorda, z naszego super kanału Propozycje. Zapraszam was i zobaczmy, co my tutaj mamy. Thanos Nieskończoność, Gauntlet Avengers nie... Zapomniałem o nagrywaniu ekranu, ładny down jestem. Thanos Nieskończoność, Gauntlet Avengers Nieskończoność, Wojny Rękawice, Cosplay, Superhero Avengers, Thanos Rękawice lateksowe. Alright, alright. Dobra, czyli już wiem, czego się tutaj spodziewać. W każdym razie to by było dobre na rękawica za 14 kontra za 400 dolarów. Czy tam ile ta rękawica kosztuje? Nie, ona kosztuje około 200 dolarów, jakoś tak. No honey, no. Te tutaj kryształki, o, są dwa żółte, albo takie światło po prostu. Kryształki wyglądają jak takie z bazarku, no nie? I idziecie sobie do jakiejś pani. O panie, kurwa, kryształy, ametysty, szmaragdy, wszystko prawdziwe. Sama wykopałam w polskiej rzece. No dokładnie, to jest właśnie w tym stylu. No ale nie, no to wygląda, nie. To by się tylko nadawało do serii, wiecie, rękawica za tyle kontra ta rękawica z Marvel Legends. Interaktywna maska Hełm Transformers Bumblebee Blue. To jest interaktywna maska Bumblebee. A co? O nie. Czy ona nie ma tyłu? Takie maski są najgorsze, wiecie, jak nie ma tutaj z tyłu też, kurde, zabudowania, tylko takie front face'y są. Takie maski są no bueno, słuchajcie. I jeszcze to kosztuje 550 zł. A co to robi? Wbudowane głośniki, połączenie Bluetooth, ponad 25 dźwięków. 25 fraz z filmu, a widzicie, w ten sposób. I połączenie Bluetooth, czyli co, będę mógł sobie z takiej maski puszczać sam swoją muzykę ulubioną? Kurde no, to by było fajne. Ale wykonanie biedne bardzo. Wykonanie biedne. Jeżeli bym już coś takiego miał, kurde, to bym się bawił w jakiś weathering, słuchajcie. Bym to pokrył, kurde, wszystko jednym tym primerem, no nie, podkład i te sprawy. I bym sam sobie te żółte, srebrne kolory nałożył, później jakieś tam wycieranie, weatheringi, przetarcia, wiecie, o co chodzi. Wtedy to mogłoby mieć ręce i nogi, ale no jeszcze to. Nie, ten pasek nie, on jest tutaj z tyłu jak kurde copka, to nie, to w takich się nie chodzi.
O, uwaga, Marvel Legends Series Black Panther. Myślałem o tej masce, słuchajcie. Myślałem o tej masce, czy by sobie ją nie zamówić i zamówiłem dwa inne propy. Dwa inne propy, które możliwe, że przyjdą mi w tym tygodniu, a póki co wam jeszcze pokażę jeden, który już przyszedł i którego niedługo będziemy sobie mogli chyba, tak mi się wydaje, zaprezentować. Ale poczekajcie, bo wam zrobię tylko wam taki mały sneak peek, no nie? Pa, pa, ra, pa. Pa, pa, ra, pa. Okej, dobra, wystarczy, wystarczy, that's enough. Tak, będziemy niedługo kombinować z tą maseczką, z tą, wiecie o co chodzi. Ale zamówiłem sobie, słuchajcie, dwa propy, ale nie powiem wam, co to jest. Dopiero zobaczycie na filmie, bo też nie chcę nic przyspoilerować. Nie oglądałem żadnych review na internetach, to tamto, będę kurde na świeżo to widział i będę się na świeżo tym jarał. Mam nadzieję, że wy też. Jeżeli tak, zostawcie like. Zostawmy pod tym odcinkiem 10 tysięcy lajków. I zostawcie suba, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Figurka Kotobukiya, Marvel, Carnage. Carnage fajny. Ale tak kurde, wiecie co, te figurki są naprawdę fajne. Naprawdę fajne są, wygląda, jakby miał ogon. Chciałbym niektóre, ale nie wiem czy... O nie, widać Spidermana. <laughs> Ale nie wiem, czy chcę iść w stronę figurek, wiecie? Chyba wolałbym się skupić na propach, które... no nie wiem, są z jakiegoś filmu, nie? Jakieś takie rekwizyty bardziej, a nie figurki. I chyba w tą stronę będę szedł. Zobaczymy jeszcze. Tutaj nie podjąłem takiej ostatecznej decyzji, ale no w tej chwili się skupiam się bardziej na oczywiście rekwizytach fajnych. Star-Lord Long Jacket Style Guardians of the Galaxy Costume. 1200 zł za takie coś. To więcej niż kurde za propa ile dałem. Ups. Wygadałem się, ile dałem za propa. Nie, już wrzuciłem zdjęcie na Discord, tak więc zapraszam tam, bo tam ludziom napisałem: hejeczka, kupiłem dwa propy i wrzuciłem im kwitek. Sporo na te propy, kurde, jednak idzie tych pieniążków. No ale myślę, że warto, że będę zadowolony z tego wszystkiego. No taki jeszcze kostium Party World i 1200 za taki płaszczyk, kurde. To już wolałbym taki kapelusz Halloween. A tutaj widzę, jest strona cała z tymi wszystkimi figurkami i takie inne. Gentle Giant <clears throat> na sprzedaż. A, czyli takie skupisko wszystkich zabawek w jednym miejscu. No to tego nie będziemy patrzeć, ale w tej chwili przechodzimy do tego, o czym mówiłem na samym początku. Po tytule i tak już wiecie, o co chodzi, ale słuchajcie. Te Iron Many stroje Spidermana, kurde, filmowe, no nie, niby replika, to tamto. To jest nic w porównaniu do tej repliki. Replika, słuchajcie, samochodów, pojazdów Batmana. Mamy Batmana The Dark Knight i mamy Batmana z Justice League. Samochodzik.
Ja pierdzielę. Nowy 2017 Superhero Replika Batmobil 1 z 2. Cena na zamówienie, tak? Tak. Cena, no w sensie na bank to wyjdzie później w praniu, ile to by wyszło, ile to tamto. Widziałem swoją drogą taką promocję filmu Batman vs Superman, czy tam Superman vs Batman. Aktor, który gra Batmana, Ben Affleck, jeżeli się tam wygra jakiś konkurs, to się można przejechać z nim właśnie tym oto pojazdem tutaj. Wzięli, kurde, albo zbudowali sami, no musieli, no bo mieli, kurde, do filmu, nie? I można się było tym przejechać pod tam jakimś mieście, czy coś w tym stylu. Mega, mega sprawa, kurde. O cholera, ty, no takim Batmobilem, no to ja bym sobie pojeździł. Tam z tyłu coś jeszcze jest. O cholera, synu, ale to wygląda. Ale to wygląda. Gościu. Gościu. A, tutaj dwa jakieś już mają. O cholera, ty. No i jeszcze jest oczywiście ten Batmobil z... No tego Batmana, gdzie był Christian Bale. Który mi się tak, prawdę mówiąc, mniej podoba, ale są takie klocki Lego, które bym chciał sobie, kurde, ogarnąć, wiecie? Ten właśnie Batmobil, kurde, tu jakieś LEDy, to tamto się świeci. Kapcia masz, gościu. Ja nie mogę, weź sobie to kup. Gdzieś tutaj wcześniej też widziałem informację, hej James, o Jezus, no i dobra, i chyba do tej strony już nie wrócę. Ale w każdym razie, o jest, Batmobil, o. For example, the most iconic Batmobile from 1966 Batman series that was sold na aukcji za 4,2 miliona. Jeżeli nie wiecie, o którego Batmobila chodzi, to o tego. On jest, kurde, no naprawdę, jest ikoniczny. Czarno-czerwony, kurde, wiecie, te sprawy. Or the Batmobile was... Oficjalny, licencjonowany Batmobil, który był zbudowany w 63, został sprzedany na aukcji 4 lata temu za 136 tysięcy dolarów. Boże, jakie to jest drogie i jestem ciekaw, co za ludzie to kupują. Czyli mamy jeszcze droższe, słuchajcie, sprzęty. W tej chwili chyba dobiliśmy najdroższe możliwe propy, jakie były. Był, kurde, strój Ironmana za 300 tysięcy dolarów. W tej chwili mamy, kurde, 1 milion i mamy 4,2 miliona. Dziękuję, dobranoc. Poproszę tą osobę, która to kupiła, żeby się do mnie zgłosiła. Chciałbym się tym przejechać. XD. I to, kochani, na dzisiaj tyle w tym prop review. Mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał. Niedługo, mam nadzieję, już w tym tygodniu, jak mi to przyjdzie, oczywiście od razu nagrywamy prop review? Nie, to musi być jakaś inna nazwa. Prezentacja propa. O. I wydaje mi się, że będziecie zadowoleni z materiału. To ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Eluwa.